Dzień dobry, słoneczka, witamy!
Cześć, cześć!
Słuchajcie, dzisiaj mamy taki challenge o zdrapkę piękną, kosmiczną siódemkę, o grubą rybę.
O grubą rybę.
My jesteśmy w pięknych humorkach.
Po odwiedzinach naszych cudownych gości.
Paradiso, po odwiedzinach Kamilki i Radzia, tak.
<laughs>
Słuchajcie, tu mamy 21 i 21 z dwóch różnych paczek.
Kamila, Radek, puszczamy wam oczko.
Oczko wam puszczamy.
<laughs> Co my tu dzisiaj wydrapiemy?
I super linię. Ja mam 26, a ty masz 21.
Też mam oczko.
Też masz oczko.
No dobra, to ja moje oczka biorę tutaj na bocznicę.
Moja siódemka, moja.
Głaszczę, głaszczę. Daję trochę wygnę, bo widzę, że się pręży.
One wszystkie się tak prężą.
Niech się sprężą.
Dobra, to jest moja.
Zobaczymy, kochani, co dzisiaj w tych zdrapuniach.
Więc tu przybliżymy,
Dobrze, dobrze. I szukamy pięknych zdrapek.
żeby było widać te piękne wygrane i pojedziemy na targową, tak?
Tak jest. Mieliśmy jechać z Radkiem i z Kamilą, ale zdrapki się nie chciały tak ostro popisywać.
No, nie mów, nie mów, można sobie obejrzeć.
Tak, tak, obejrzyjcie, no. Ale na targowej nie byliśmy w końcu, no.
Słoń i krabik.
Wszystko przed nami.
Słoń, a u was też tak gorąco, bo u nas to jest porażka. Tak gorąco. Wiatrak chodzi, pewnie go słychać trochę.
I nas trochę chłodzi.
Podkowa i dzwoneczek. Ja tutaj, o, widzę podkowę, już mamy. Jest dzwonek, jest podkowa. No, pięknie. Co my tu mamy jeszcze? Kluczyk i lody. Kluczyk, lody.
Na razie tylko lody. Kluczyka zabrakło.
Słoneczko i rowerek.
No to szukamy.
Słoneczko. O, mamy.
Powiem Ci, że symboli trochę tak mało, ale może linia będzie.
Właśnie taka, wiesz, porządna, nie?
Soczysta.
Porządna. Arbuz, tęcza. No to pamiętam, że było. Tu mamy arbuz, arbuzik, tęcza. Proszę.
Dwa dublety na dole.
Pięknie. Co dalej? Serduszko i sakwa.
No to szukamy.
Serduszko mamy. Sakwy brak.
No już szkoda, szkoda.
Tu mamy co? Motylek i kości.
Duble.
Pięknie. Motylek kości. Dobra, mamy tu, mamy tu. Ale zobacz, wcale tak źle nie idzie. No. Piłka kwiatek.
Jest piłeczka.
Piłeczkę mamy.
Mamy kwiatek.
Kwiatka też. Kolejna piłeczka. I tu. Dobra, wszystko.
6 do końca.
Ptak i popcorn. No to tu ptaszek popcorn. Popcorn. Tu i tu. 4 do końca. Laczki i gwiazdka.
Gwiazdę kojarzę.
Mamy, mamy.
Ale laczki się nie pokazały.
Jedną jedyną. Balony leżak.
I co nam one tutaj dadzą?
<clears throat> Balony leżak mamy. Tu nie ma, nie ma. Tu, ale czapka.
Czapka zasłoniła. Ja już myślałem, że linia.
Ja to samo, ale czapkę zobaczyłam, że blokuje, ale to nic.
N, A i B.
B.
NBA.
NBA, ja na razie nie mam nic, ale jeszcze <clears throat> Paradiso.
Jeszcze masz. Zobaczymy, jak się...
Oczko. A też masz literki L? Weź zobacz.
Ja mam literki.
H.
Poczekajcie.
O, widzisz?
Haha.
A ja mam L.
No to sprawdzamy. Co w tych L-kach u ciebie?
Co w tych L-kach? No ten skosik by mógł się pokazać jakiś.
Pierwszy, debiutancki na naszej macie.
Tak, termometr i torba. No to szukamy. Drapiemy.
O, proszę, tutaj dwa termometry.
I tu.
I centralnie, ale i torbę masz.
O, i tu.
Do tej głównej leci.
Dobra. Napój motyl. Jest. Napój motyl. Dmucham, bo...
Nie chcę się łapką wziąć.
Tak.
<laughs>
Napój o, jest napój.
Jest.
A tu motylek.
Motylek, napój. O, proszę. Był.
Był. No. Kinia, wydrap. Bo będziesz drapać sobie siódemeczkę. Szorciki i arbuzik. Arbuzik i szorciki.
No miałaś, miałaś troszkę.
No miałam, miałam. Lody płetwy. Mamy.
Tu nie widzę.
Na dole dwa razy.
Lody.
Były.
Dobrze. Dalej serduszko mi się tu pokazało. I mewa.
Serce na górze w dwójce.
O, jest tak. Serduszko.
Jest mewa.
Mewa. I
Na dole zabrakło.
nie ma. Tu mamy bluzeczkę i piłeczkę. Się zrymowało. Bluzeczka, piłeczka, dobra. No to mamy tu. Bluzki tu nie ma. A tu jest i bluzka, i piłka. Ok. Kostium flaming. Flaming tu. Kostiumy tu. Flaminga nie widzę.
Jest na dole.
Tutaj zobacz.
Oj, tu wiele opcji ci się otwiera, zobacz.
Właśnie.
Tutaj ładnie by kompas dał 500 zł.
Mamy rozgwiazdę i tęczę.
I tęczę. Rozgwiazda tęcza. Tęcza w trzeciej.
Tu. Zobacz, 150.
Dwie rozgwiazdy w czwórce.
Tu mamy i tu mamy. Tu jest tęcza i jest rozgwiazda.
No i tu po jednej. No, do szczęścia brakuje tylko żółwik.
Kotwica i ośmiornica.
Tak ci się rymuje.
Rymują mi się te symbole. Kotwica, ośmiornica. Tu
A na dole nie trafiliśmy.
nie ma nic. Dwa ostatnie. Chmura, kostka.
Chmurka i kosteczka. Wow! Tu jak trzy pod rząd.
Zobacz, tylko blokuje aparat.
Trzy pod rząd jak się zdrapały.
Tu mamy chmurkę, czyli miśku, ja mam okrągłe zero.
O nie.
Oza, osa chyba, osa, osa, oza, oza, mężu, no to ja powiem ci tak, trzymam kciuki, no niech ci coś wpadnie.
Osa? No to co? Czyli zmiana drapiącego. Trzymamy za te moje haha.
<laughs> Za te twoje haha i owocóweczkę.
No to zobaczymy. Co w owocówce?
A gdzie moje piciu? A tam, dobra.
Piciu na parapecie, a my drapiemy. Ja już zasiadam. Zmiana drapiącego. No to zacznę. Kochani, zacznę od owocóweczki.
Arbuzika to ja wybram, bo powiedziałam panu Jackowi, żeby z arbuzikiem mi dał, z arbuzikiem.
No to szukamy. Tak samo tu arbuziki. Czy będzie widać całą? Może kapkę.
Tak, trzeba troszeczkę, o.
O, kapeczkę oddalimy i chyba będzie cała przybliżona. Dobra, teraz żeby nie pokazać.
O, idealnie, idealnie.
O, już tu coś na górze odsłaniałem.
No właśnie.
Ok, kiwi, truskaweczka.
I szukamy. Truskawka. Tu. Kiwi jak ładnie w rządkach stoją. Truskawka, truskawka. Fajnie.
Fajnie.
Arbuz, ananasik.
Ananas.
Nasz arbuzik. Okej, gdzie te symbole?
No miśku, na dole arbuzy. Ananas to jest tylko ten jeden chyba, wiesz?
Jeden.
I arbuzy, tak.
Arbuziki. Bardziej tutaj dół okupują. Mamy to. Kolejne to kokosik, awokado. To może tak, zaczniemy od awokado. Teraz kokoski. I chyba mamy kolejne dwa, borówka, cytryna.
Mamy to.
No to cytryny wjeżdżają pierwsze. Mamy boróweczkę. Następne cytrynki. I chyba wyczyszczone.
Tak.
Pomarańcza i winogrono. No to ciach. Winogronko. Tu. Tu mamy owocki.
Winogronko jeszcze.
Jest.
Wszystko.
Wszystko, wszystko. Przedostatnia para jest nią gruszka i jabłuszko. No to tak. Jabłka wyczyszczę tu na dole. Zobacz, tu karambola tylko. A gruszki tak schodkowo widziałem, że będą schodziły. Ciach, ciach i tutaj dublecik.
I jeszcze jedna.
O, czyli ta karambola tu by dała już nam dwie linie.
Tak.
A mamy brzoskwinkę. Zrobimy teraz taki małe oczekiwanie.
Trzymasz w napięciu.
Małe oczekiwanie. Czyżby ostatnim symbolem była ta karambola?
Oby.
Sprawdzamy. A dostaliśmy banany. Banany tu, banany tam.
I na dole.
Banany nic nie dadzą nam. <laughs> Oj, oj, oj.
Ale pięknie rymujesz.
G, Y i J, kochani. No, bananki nie pomogły. To nic.
To nic.
Kochani, to nic. Sprawdzimy, czy tu się będziemy śmiali i czy będzie haha.
Haha, haha.
Haha było w owocówce, tu chcemy linii skosa, no nie wiem, poziomu pionu.
Czegokolwiek.
Sprawdzimy. A szukać będziemy wodolot i arbuz. No to tak, arbuzik już.
Arbuzik, wodolot. Tutaj nie widać nic, czyli co wodolot?
Mhm.
Minimum na dole 1 i tak jest. Co dalej? Foto i tęcza. Foto, tęcza. Mamy tęczę. Jest kolejna. Aparacik się znalazł, a na dole,
I tu zobacz, masz dwie.
proszę, proszę, dwie tęcze, fajnie. No to co? Słońce i kapelusz. Słoneczko już. Kapelusz się znalazł.
Mhm.
A na dole będzie, można powiedzieć, przed tą zdrapką, żeby tutaj było czapki z głów.
Kapelusz. Tak.
Żeby ładnie tu coś wpadło. Ośmiornica i liść. Zobacz, Miuśka, zobacz. Tu. I jedno, i drugie. Kolejna ośmiornica trafiona.
Tu masz liście.
Fajnie.
Wiesz, a nie, już tu palma, dobra.
Fajnie, fajnie. To już palemki czekają na swoją kolej. A teraz kotwica i motyl. Szukamy kotwicy, motylka. Mamy trzeciej kotwicę. Tutaj motyl. I sprawdźmy, co na dole.
Kotwica.
Jest.
Jest.
Jest. Kolejne dwa. Ryba, chmurka. No to chmurkę mamy tu. Chciałoby się, chciało.
Chciałoby się, chciałoby się.
Chmurka, rybka. Czy coś jeszcze? Tu mamy chmurę. Kolejną. Oj, tu chociaż zwrocik. A na dole rybki schodkowo teraz. No dobra. Lecimy po dwa kolejne. Lody, parasol. No to tak, lody mamy. Szukamy dalej. Parasolka jest.
I parasolka.
Tu jeszcze. O, tu z kolei lody pokazały się, więc je drapiemy.
Mhm. Lody.
No dobra. Kompas i latarnia.
Ja już coś widzę.
I Miśka coś już widzi.
Tadam!
Kochani, mamy wygraną.
Misiu, gratuluję! Gratuluję! Zobaczymy może coś jeszcze.
Kompasik. Kompasik tu.
Kompasik kolejny i tu mamy kompas sztuk 1. Dobra. No to kolejne dwa. Delfinek, nuta. Delfin już. Mamy nutę. Tutaj jest z nami delfin.
Mhm.
A na dole no nie było tym razem ani jednego, ani drugiego.
Nie ma.
No to dwa ostatnie. Rozgwiazda i napój.
Ja już coś widzę.
Rozgwiazda jest. Tu mamy napój. O, kochani, druga linia.
Pięknie.
Rozgwiazda, napój. Na dole mamy jeszcze cyk, cyk.
I cyk.
Czyli co?
20 złotych.
Dwie dyszki, kochani, jednak ha, ha, ha.
Ha, ha, ha.
<laughs> Zwróciły się nam obydwie. Misiaki i mamy 3 razy C.
C. Pięknie, misiu, no to gratuluję.
Pięknie. No dziękuję, dziękuję.
Trzymam kciuki za piękną, grubą rybę, słuchaj.
No to kochani, bierzemy się na ruszt i zrobimy tak. 2, 4, 6, 8, 10, 2 na 4 na 15, nie?
Ale to wiesz, że po krzywemu leci. No, a co?
Czyli tu będzie, o, dotąd.
No ale co ty robisz?
Zrobimy coś takiego, że skoro ty lubisz tą zdrapkę, to ja zacznę, ale ty ją dokończysz i ty będziesz miała jeszcze bonus.
Uuu, dobrze.
Zrobimy 50-50 na tym challenge'u. Teraz
Podzielisz się z żonusią?
kebab rolada. To będzie mieszany.
Dobra.
Połowę zjem ja, połowę ty. <laughs> Na pół go dziabniemy.
Dobra.
No to szukamy. Szukamy siódemki, księżyca, a może planeta.
Planeta w końcu.
Zdrapka z numerem 5. Czy to będzie zdrapka na piątkę?
Uważaj na kontrolne.
Sprawdzamy i zaczynamy tornadem, kłódeczką, kometa, ananas, astronom tu fruwa, rakieta, klucz znalazłem, no to chyba szybko się znalazł, to chyba szybko zacznie sypać.
O!
Wygranymi. Portfelik, nie w tej zdrapce, melon.
Portfel.
Jedziemy dalej. Awokado, gwiazdeczka, korona, parasol, perła i u mnie wisienki, więc teraz Miśka, dokończ dzieła.
Ale fajnie. Ja uwielbiam kosmiczną siódemkę.
Tak jest, więc oddajemy w ręce Kini zdrapkę i liczę, że tutaj teraz ty coś wydrapiesz.
Ach. No dobra, no to drapiemy dalej.
Prawie, prawie, ale tęcza.
Tęcza. Zegar.
Tak, tak, to już czas na wygrane.
Piłka. Chmury. Teleskop. Diament. Słoneczko.
Pięknie się uśmiecha.
Plejada. Palma. Kwiatek. Moje narty ukochane. Obcy. Jabłuszko. Cytrynka.
I antena, ale jeszcze bonusik.
No, jeszcze jest szansa, no, bonusik.
Bonusik, a w bonusie pik, kochani.
Pik! Ale miło mi było z tobą zdrapać tą zdrapkę na pół.
No na pół ją dziabnęliśmy.
Jest D, C i O.
O,
Tu mamy D.
D, C i O. Kontrolne różne, ale kochani, cieszymy się, że chociaż w Paradiso dwie linie dały dzisiaj.
No, na pomnożenie będzie.
Będzie, tak jest, na kolejne challenge, kto wie, kto wie.
Zobaczymy, coś wymyślimy.
Kochani, głowa do góry, szukamy dalej pięknych zdrapeczek. Wam życzymy miłego dnia.
Wam tak pięknego, słonecznego dnia. Dużo pijcie wody w te upały.
Pozdrawiamy. Tak jest. Ojej.
Dużo uśmiechu, samej pozytywnej energii wokół.
I widzimy się z wami na kolejnych odcinkach.
Buziaki. Tak, dokładnie.
Pa!
Pa!